Jestem z Uniwersytetu Warszawskiego, ale współpracuję też z O P Z Z-em i e, zauważyłam taką rzecz i, i to mnie zastanawia, bo tutaj i kolega wspomniał o tym i państwo, że lewica, jak mówicie, bawi się kwestiami światopoglądowymi, jakby nie widzę powodu, dla którego miałoby się tego nie połączyć jednego i drugiego. A wspomniałam o tym, że pracuję w O P Z Z-cie między innymi dlatego, współpracuję z nimi, że teraz w zeszłym tygodniu, czy tam dwa tygodnie temu była ta Parada Równości w Warszawie i w O P Z Z pojawił się taki pomysł, że organizacja wesprze, w sensie wyda jakieś oświadczenie popierające Paradę Równości. Oczywiście cały O P Z Z się sprzeciwił i żadnego oświadczenia nie było. I moi koledzy z kolei, z którymi pracuję na uczelni, na Uniwersytecie Warszawskim, kiedy z nimi rozmawiam i zachęcam ich do tego, żeby wstępowali do bądź co bądź lewicowego związku zawodowego, mówią, że nie chcą nie dlatego, że nie zgadzają się z tymi kwestiami dotyczącymi pracy, prawa pracy, o które walczymy, tylko właśnie dlatego, że wydaje im się to zbyt konserwatywną ciągle ideą. Więc ja nie jestem do końca pewna, czy można mówić o tym, że to jest zabawa kwestiami światopoglądowymi, bo, bo to jest równie ważny problem i w przyszłości lewica, czy, czy, czy nawet teraz powinna się tym zajmować, bo to i no, równouprawnienie kobiet dotyczy pięćdziesiąt procent ludzi. A druga rzecz, to się akurat zgodzę, że zauważyłam ciekawą rzecz, że kiedy są debaty dotyczące kwestii ekonomicznej, wychodzi ktoś z związków zawodowych czy, czy takich organizacji, to się pisze, że to jest członek związków zawodowych, a kiedy występuje ktoś z Lewiatana, to jest napisane ekspert ekonomiczny, więc to już widać w mediach, jakie jest to podejście. Dziękuję.